Po prostu istna inwazja jak...
E, łataj tą dziurę. Dziwnie to zabrzmiało, jakkolwiek. Łatanie dziury, ale chodź, łataj ją.
Czekaj, ja zrobię taką fajną drogę tutaj przy okazji. Nie mam czym zresztą.
Okej, już mi się właśnie skończyło. To ja idę jeszcze trochę drewna nazbierać, ponieważ się może przydać na
Nie!
Już moje...
pochodnie.
Ej, creeper, creeper, creeper!
Nie!
Creeper!
O.
Jezus.
Ja z nimi idę do wody. Nie, odsuńcie się.
Ej, one tam się gdzieś na, na górze sp- spawnują, idę zobaczyć, bo...
Ups.
Zostawcie mi moje itemki.
Nie dotykam.
Ej. A ich tam na górze pewnie cała chmara ich jest.
Nie, właśnie nie ma ani jednego i to jest problem.
Ja, a tutaj Herobrine, który se wpisuje y, spawn creeper.
Ale jest tylko jeden Herobrine. Jest tylko on. Herobrine!
Wyznam ci prawdę, Herobrine to ja.
Tak. Myśleliśmy, że jesteś Herobrine'em, ale...
Jaś, Jasiu z kaktusa.
Okazało... Myśl... <laughs> Myśleliśmy, że jesteś Herobrine'em, ale okazało się, że jesteś...
Jasiem z kaktusa.
Um...
Ej, to prawie jak, jak, prawie jak historia o Jasiu, co poszedł na targ z krową i przyniósł trzy fasole.
Nie. No.
To też było z Jasie.
Jaś fasola.
mister Beans.
Jaś kaktusik, a nie fasola. Oby... Jaś kaktusik. Ej, miałeś mi dać kilofa i coś mi nie dałeś.
Dałem, Jasiu go wziął.
Nie mam.
Masz kilofa.
Ja mam jeden swój kilof.
Dawaj mi kilofa. Dobra, ej, idziemy, bo się znów zrobi noc. Będziemy w
Dobra, idziemy, idziemy.
Okej, to ja ostatnie drzewko zetnę i już do was idę.
Biedny domek rozwalony przez creepery.
Dobra.
Jakie to smutne.
Idziemy.
Ja.
Gdzieś, po, gdzieś poszedł zoom.
Teraz to powinno być co trzy creepery to nie jeden.
Ja idę tam, gdzie był Jasiu z... Idę tam, gdzie był, był Jasiu z kaktusa. Szukam jaskini jakiejś. Kolwiek.
Ej, tu była, tu była przed chwilą, chodź tam, idź tam dalej.
Patrz, normalnie.
Osta- w ostatnim filmiku znaleźliśmy tam jaskinię z creeperami.
Wiem, że... O, tu jest. Biały impet.
Dobra, ja, ja zaraz do was dołączę, jeszcze sobie mieczyk zrobię.
Ale nie wiesz, gdzie do nas dołączyć.
A, tu jest lawa.
No, tam, tam skąd wyszedłem pewnie, gdzieś w tamtych okolicach.
No tak.
Ja tutaj zrobię drogę do tamtego miejsca.
Ja mam drewno na craftingi, jak coś na kilofy.
Ja też mam trochę drewna.
To zostawię, zostawię w domku.
Ja mam...
Ja mam czternaście.
O, ale miałem laga i...
Ja też mam czternaście.
Miałem laga i wpadłem do lawy.
To zostawię w domu.
Okej, a to jeszcze zostawię sobie trochę desek.
Ej, i weź świeczki, weź, ej, świeczki, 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 bo ja, my tu mamy ciemno.
Wiem, to jest na... Właśnie nie mam.
Są tam?
Nie wiem, zobacz, a jak nie, to zrób.
Ma... Masz świecę.
Jest dziewięć świeczek i mogę z tego węgla zrobić świeczki?
To... Tak, rób.
No rób, rób, rób.
Okej, to mam dziewiętnaście węgla.
Ej, żelazo znalazłem.
O!
Tylko muszę tu wykop...
Ale uważaj, bo tam jest lawa.
Wiem.
Ja ra na razie nie idę z mieczem. Jupi. Ej, tutaj nic nie ma. Ej. Nic nie ma. Musimy iść do innej jaskini. Ty wydobyj to, a my idziemy, a ja idę tam szukać czegoś. Tam nic nie ma. Czemu? A, widzisz, tu jest drugie wejście.
Ile żelaza? Ja pierdzielę. Siedem żelaza.
O.
Osiem.
Już do was lecę.
Ja idę tutaj ciemku.
A, drzwi.
Znalazłem węgiel, tylko że go nie widzę.
Mam pon... Mam ponad stak yy, tych pochodni.
No dobra. To dobrze.
No i tutaj też jest koniec. Znalazłem węgiel, tylko że go nie widzę, niestety.
Gdzie?
No, tu przy... Wychodzisz z tej jaskini, idziesz w prawo, na dół.
Wychodzę z jaskini. Idę w prawo. O, jest. A dobra, to ja zaraz idę po Jasia tutaj, go wezmę.
Wydobywam po ciemku. O nie, ja jeszcze właściwie mogę świeczki zrobić. Porobię świeczki.
Gdzie tak mniej więcej jesteś? O, i jest, widzę cię, widzę cię, idę tam.
No to chodź tu na dół do kopalni.
Jest, mam trzydzieści sześć świeczek. Nie ma to jak świeczki.
To oświetlaj tam. O, daj więcej światła, bo na filmiku będzie to... Daj mi świeczki.
E, czekaj, dam ci.
Daj mi połowę tego, co ty masz, Jasiu.
Wow, lawa.
Nie tu, wracaj się. Daj mi połowę świeczek, trzydzieści dwie świeczki.
Jasiu z kaktusa.
Masz to. Czekaj, jeszcze ci tego dam.
Dobra, dobra, starczy, starczy.
Mam pomysł na nazwę odcinka.
Jaki?
Jasiu z kaktusa.
Okej.
Nie, bo ludzie się domyślą. To nie. Niech... Ej, logowało mnie. To niech będzie...
Okay.
The Stranger. Ej, no nie nawalaj mnie.
Przypadkowo.
I tu nic nie ma, idziemy dalej.
Jest. Stone.
Trzeba szybko, póki się nie robi noc. Ej, no.
Dobra, lecę.
Snajper, nie wolno tak wypychać kogoś. Tak nie można.
A!
<laughs> Myślałem, że cię owca zaatakowała.
Wypychaj.
I kto to mówi?
Oj, owca była, ty tak idziesz koni. A! Ej, co tutaj robi ten dirt? Przepraszam bardzo. Ej, mamy problem.
Co?
A, ja tutaj robiłem. Tutaj była wejście, wejście do jaskini. No, mamy nareszcie jaskinię porządną.
Oświetlam ją.
Wow, aż mi się tak zlagowało strasznie.
Wow, dosyć ładna. Ja idę na dół.
Tu nic nie ma.
Czekaj.
Z, tu nic nie ma, to ja idę tam do was. Tam nic nie ma, więc...
Wow.
Tylko, tylko czekam, aż będzie css.
Frędzle. No, odsuń się, to moje.
Wydobię.
Węgiel tam jest u góry.
Wydobię. Ej, to możesz... No, przepraszam bardzo.
Dobra.
Nie było ładne.
Ej, czy żwir nie ma przypadkiem grawitacji? No właśnie.
Co?
Ja zaraz zginę jakby co.
Ej, skąd ta woda? A. Dlaczego zginąłeś?
E, żwir ma grawitację. A, nie chcę wyjść.
Ej, tam jest wyjście.
No wiem. Właśnie rozwaliłem żwir.
No, węgiel.
Nie.
Jest węgiel, jest węgiel, jest plus wielki.
Słyszę szkieleta.
To dobrze, a ja idę tutaj. A ja słyszę świnię.
Może gdzieś tu jest jakiś cave.
Ty słyszysz szkieleta, ja świnię. Jaki zakręcony cave, o Jezu. Ty normalnie tak spiralnie do góry wchodzi.
Ej, macie pork chopa może?
Jakbym miał, to bym zjadł.
E, ja nie.
Dał, to bym ci dał, ale ja nie mam.
Gdzie ty jesteś, Zoom? A tu.
Siema. Ej, gdzieś tutaj musi być jakiś ten, podobno. No. Idę w dół.
Skoro, skoro słyszycie szkieleta.
Ej, właśnie, jest takie coś jak F trzy.
No.
A, no właśnie. Tu jest.
Tylko że mi nie działa.
Ej, zostawiłeś mi jedno serduszko.
No odsuń się. Tu jest.
E, I zostawiliście węgiel.
To nie właśnie kilof.
Co?
Tutaj jest.
Zostawiliście węgiel, właśnie po niego idę.
Ej, nie mam kilofa. Jakbyś mógł mi zrobić. Tak. Jakoś. Kop tutaj, tutaj jest szkielet chyba.
Tak, kop tutaj z jednym serduszkiem, kop tutaj.
Ej, ej, no to daj mi ten kilof.
No to rzuciłem ci już.
Coś. Aha, taki skończony.
No, ja też mam taki prawie.
I zaraz kończy.
Dobra, ja porobię trochę kilofów.
Tu jest szkielet.
Ej, Jasiu, idź może... Albo dobra, chodzi na zewnątrz, żeby ktoś szedł. A dobra, ja idę na zewnątrz, nie będę was wykorzystywał. Idę sobie świnie znaleźć.
E, to powin...
A daj Jasiu kilofa.
Ej, słuchaj, powinno być e, prze ten, e, mięso prze, z, z, usmażone w, pie, w piekarniku.
Jasiu. Daj kilof.
I ja mam iść do piekarnika.
Daj kilofa, Jasiu.
No.
Jasiu! Gdzie piekarnik z, z kamienia?
Czekaj, zrobię ci.
Jak tu wyjść z tego cave'a? <laughs> Bo aktualnie zgubiłem wyjście. A, tu, dobra. Z tej strony.
Ej, to zaraz blisko od razu jest szkielet, no. Dawaj, no, Jasiu. Dzięki.
Ej, nie chcę wam nic mówić, ale noc się robi. Ale mam świnię za to.
I co z tego?
No ale jak w cave'ie jesteśmy, to nic się nam nie stanie.
Mam świ... Mam świnię za to.
Ej, uciekł nam szkielet. Chciałem powiedzieć, był tu przed chwilą, go nie ma. Za to jest, ale lag. O, jest, jest, uwaga, uwaga, uwaga.
Ale jest... Jest szkielet, kurde. Rob do mnie. Ja oświetlam, ty zabijasz.
Okej.
Chciałem kaktusa postawić.
Wow, fajnie. Ja idę w tą... A, nic nie ma.
Fajnie, że tutaj jest koniec.
Co? Kurde, ile żwiru. Ej, chodź robimy boom.
Z czego niby?
No żwiru.
No a skąd wiesz, że pod spodem nic, nic nie ma? A! Łoha! Ło aloha chciałem powiedzieć. Czekaj, zrobimy. Um.
Aaaa!
Oj!
<laughs> I woda!
Możemy wypłynąć. Noc się od razu zaczęło robić ciemniej.
Yy,
Płynę, bo chcę, płynę, bo...
już nie.
Ty, tu jakiś ocean jest. Dajcie mi spokój.
Ej, z tego piaskowca fajne jakby takie jakieś stalaktyty, stalagmity.
Ej, ja mam tutaj kilof. Czemu mi zniknął?
Ej, właśnie, trochę piaskowca sobie pozbieramy.
No, przy... A, i piasku też. I wody. Snajper, żyjesz?
Żyję, szukam aktualnie wejścia do tej jaskini.
Aha, my w ogóle nie, nie wiemy chyba, gdzie jesteśmy. Ja wypływam wodą.
Ja was widzę. Nie wypływaj, bo jest creeper.
Jaki widzew? Jaki tam widzew? Eee, zdążę czy nie? Zdążę. O, nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Zoom. Obróć się.
Z. Z. Gdzie? Z.
Chodź tu, chodź tu na dół.
Po co?
Idziemy do cave'a, bo jest noc. Zaraz tam wyjdziemy.
Ej, czekaj, bo ja jak zlecę to... Au. Mówiłem. Eee, sypie się? Nie. Tam dalej nie kop, bo się sypie na mnie piasek.
Sorry!
Mówiłem. No nie mówiłem.
Dobra, wezmę twojej...
Dobra, ja biorę łóżka i idę do was.
Nie, nie bierz łóżek.
No to nie.
Zaraz... <laughs> Wpisz back. Działa back?
Nie działa, bo to nie jest nasz serwer. <gasps> Dobra.
Cheatowanie.
Nie.
Ci
Nie działa.
E.
cheaterzy.
Tu jest pork chop przerobiony, stary, no co ty? Zostawiłeś pork chopa.
To właśnie
Jak tak można?
mówiłem snajperowi, żeby sobie wziął.
Ale to za daleko było.
A właśnie, właśnie weź mi tego pork chopa, bo głodny jestem, że tak powiem.
A ja znam...
Dobra, git. Muszę sobie ustawić fara, bo nie widzę, gdzie latają mi zwierzaki.
Odsuń się, Jasiu.
Lecą zwierzaki, bo chcą. Fail. Dobra.
A może jakąś kopalnię zrobić?
O kurde, pająk, zombie i szkielet naraz. To jest po prostu ekstra. I dwie świnie do tego.
Ja trzy creepery. Dwie świnie.
Ła, gonią mnie, a nie, help me.
O kurde, zabił mnie, zabił mnie, cholera.
Goni mnie, a.
Ej, tam było moje żelazo, moje pork chopy.
Gdzie, gdzie, gdzie to było?
Ej, chodź do domu. Zoom.
A!
Ej, ja nie, nie, nie mogę, bo mnie zabiją. Ja i mam, kurde, trzy creepery, what the hell.
Kurde, pająki! A!
<laughs> Wszystkich atakują.
Zaraz dednę! Nie, w wodzie dedłem!
Nie. To świetnie. Ej, ja zgubiłem wejście do jaskini.
Dobra, ej, idziemy spać i zaraz idziemy po tej temy.
E, czekajcie, mam pork chopa, nie chcę go stracić. To jest mój przyjaciel. Na całe życie. Widzę kogoś, kto biegnie. To jest...
Pewnie ja.
To jest snajper.
Tam gdzieś leżą moje itemki.
A w wodzie gdzieś.
A ja idę do domu. Coś się nie udała ta wyprawa. Ała! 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 Trzy razy pod rząd, a to świnie.
A, pająk.
Wszystkich atakują. Tak, teraz się na mnie uwziął. Jeszcze od tyłu jakiś. Kurde!
Jest, dwie, dwie nitki. Jeszcze jedna i zrobimy łuk.
Uciekaj!
Kurde.
Ej, ja, ja chciałem łuk. Hmm. A nie, to tamta nitka jest moja. Ja sobie sam zbieram. Zbieram. To jest wcześniej nitka, jest moja.